Jakie samochody kochali w XX wieku Amerykanie? Swoje, amerykańskie, ale zaraz po nich niemieckie. Pamiętamy z filmów busy ogórki parkujące w Nowym Jorku na co drugim rogu ulicy. Pamiętamy garbusy, samochody babysitter, golfy zwane królikami z ogromnymi zderzakami robionymi wyłącznie na rynek amerykański. No i w końcu Jetty, na które zapotrzebowanie było tak ogromne, że uruchomiono ich produkcję w Meksyku za graniczną rzeką Rio Grande, żeby było bliżej do salonów w Chicago czy San Diego. Amerykanie według dwudziestowiecznych statystyk za najbardziej niezawodne uważali auta niemieckie, nie japońskie, nawet nie swoje. No i ten pogląd po dziś dzień pokutuje po tamtej stronie oceanu. Dlaczego Jetty były i są tak popularne w USA? Po prostu ten model był przeróbką małego, jak na warunki amerykańskie Golfa, który jako hatchback bagażnik miał malutki, a za oceanem zawsze powodzenie miały kufry spore. Jetta jako dłuższy sedan ma więc bagażnik odpowiednio po amerykańsku powiększony, co tamtejszym klientom uwadze nie uszło. A co nam nie uszło w trakcie jazd testowych Jettą, już za chwilę. Jetta wygląda absolutnie zwyczajnie. Takie nadwozie u kija na przykład potraktowano by jako odwrót marki od marszu w designerską przyszłość. Żaden z liczących się producentów walczących o klienta ze starą europejską gwardią nie wystawiłby w salonach takich kształtów. Żaden z nowych producentów, bo Volkswagen jako markowy multiklasyk może sobie pozwolić na sporo więcej niż koreańscy nowicjusze na przykład. Spójrzmy więc na tę bryłę. Co nas do niej przyciąga? Znaczek. To on jest magnesem dla tych, którzy tylko czekają na nową wersję swego ulubionego modelu. Można by stwierdzić, że cokolwiek Niemcy nie postawiliby w salonach, to stali klienci i tak to łykną. Czy oznacza to, że ci kupujący nie zwracają uwagi na wygląd auta? Nie, ale nie jest on najważniejszym kryterium przy ocenie ukochanej marki. W tym wypadku jest jednak coś, co może zadośćuczynić co większym estetom. Jetta 1.4 spala wyjątkowo mało benzyny. W trasie przy 120 na godzinę z dwojgiem na pokładzie pije średnio 4,5 litra na setkę. Przy 140 7 litrów, a przy 170 8,5 litra. Nie są to dane fabryczne, bo te różnią się od stanu faktycznego, ale są to nasze dane sprawdzone na odcinku wielu kilometrów. Tę świetną wartość Jetta zawdzięcza z pewnością wmontowanej tu sześciobiegowej skrzyni biegów, która przy odpowiedniej mocy wozu pozwala przy prędkościach szosowych na pracę z niskimi obrotami, a to zmniejsza apetyt. Brawo! W mieście trochę gorzej, bo krótsze przełożenia i szybsze wkręcanie na obroty każą kierowcy częściej mieszać biegami, co w wolnym ruchu miejskim męczy.
A spalanie w mieście to już klasowa norma, bo w zależności od stylu jazdy i od natężenia ruchu spalamy od 7 do 14 litrów. Silnik jak na swoje 1.4 turbo jest żwawy, przyjemnie reaguje na przyspiesznik przy swoich 125 koniach. Szkoda, że odgłos nabierającej obrotów turbiny jest tak słaby, bo jeszcze kilkanaście lat temu przy dodawaniu gazu Jetty, Golfy czy Passaty pięknie śpiewały swoistym turbinowym falsetem. Jak jeździ się Jettą? Najpierw bruki. Zawieszenie hałasuje nieznacznie, za to dają o sobie znać szerokie, w tym wypadku letnie gumy, które na kostce dudnią. Asfalty za to to klasyczna cisza niemal jak makiem zasiał. Auto jest dobrze wyrównoważone i dopracowane trakcyjnie. Ani pod, ani nadsterowności w normalnych warunkach eksploatacyjnych nie stwierdziliśmy. Jetta ma jednak tendencję do, wydaje się, nadmiernego buksowania kołami przy starcie, nawet na nawierzchniach twardych. Należy też wspomnieć o tym, że w trakcie jazdy odnosimy wrażenie doskonałej stabilności na zakrętach. No cóż, Volkswagen jest ekspertem w utwardzaniu auta. To on w latach 70. wprowadzał obecne europejskie standardy twardego stabilizowania nadwozia, czyli domieszkę sportu do zwykłej ulicy. Sportowe odczucia też, jak zwykle u VW, mamy w środku, bo siedzenia klasycznie sztywne i nie uświadczymy tu zbytniej miękkości. Niemcy stosują tę metodę od lat, starając się w autach klasy średniej tak usadzić pasażerów, żeby nawet po kilkusetkilometrowym podróżowaniu nie drętwiały im plecy. Wbrew pozorom twarde poszycia niwelują ten efekt. Deska rozdzielcza tradycyjna, poukładana, ciekawie obrzucona srebrną lamówką, nie gryzie w oczy i daje się lubić. A czy Jetta jako całość też da się polubić? W Europie sedan klasy średniej już nie sprzedaje się tak jak kiedyś. Nasz rynek z pewnością będzie jedynie dodatkiem do amerykańskiego, no ale miłośników klasycznych sedanów z tej strony oceanu też jeszcze sporo zostało.